Leśna dróżka już od rana jest ogromnie uczęszczana. Gdzie popatrzeć, z każdej strony ruch panuje ożywiony. Biegną sarny i wiewiórki, zając chyżo zbiega z górki. Przelatują ptaków stada, lisek się ostrożnie skrada. Nawet jeż i dwa ślimaki powolutku suną w krzaki. Ten na tego znagła wpada, poszturchuje ów sąsiada. Źle się dzieje, ani słowa, trzeba ruch uregulować. Więc policjant już na drodze, na czerwonej stoi nodze. Długie skrzydła czarno-białe to wskazówki doskonałe. Gdy rozłoży je w tę stronę, przejście dróżką dozwolone. Gdy zaś w tamtą, to przechodzień w poprzek ścieżki może chodzić. A wróbelek Elemelek do swej cioci szedł w niedzielę, skacząc sobie fiku-miku leśną dróżką po chodniku.
Ewka, wychodzimy.
Zamyślony, zagapiony, w górę patrzy gdzieś na wrony. Idzie prędko, nie uważa, nie wie, na co się naraża, bo gdy był w połowie drogi, szedł policjant, bocian srogi.
Czyżby przestał już wróbelek leśnym być obywatelem? Czy przepisy i wskazówki wyleciały mu już z główki? Muszę zrobić ci wymówkę. Byłbyś oto zdeptał mrówkę, bo przez dróżkę tę brzozową szedłeś dziś nieprawidłowo. Trzeba spisać tu protokół.
Elemelek spojrzał w oku, czarnym okiem jak ze szkiełka i załamał swe skrzydełka.
Już się złego cofnąć nie da. Ot i kłopot. Bieda, bieda.
A tymczasem bocian stary znów naciął okulary. Spojrzał bystro i na listku zapisuje sobie wszystko.
Imię pana?
Elemelek.
Jaki zawód?
No, wróbelek.
Gdzie pan mieszka?
Tam na lewo. Trzecia dróżka, czwarte drzewo.
Niech wróbelek więc pamięta, że w powszedni dzień czy w święta muszą wszyscy, nawet ptaki, na drogowe zbadać znaki. Każdy napis, sygnał każdy jest potrzebny, a więc ważny. I nie można jak ta gapa po ulicy sobie człapać. Ten bukowy listek czarny to dla pana mandat karny. Leśna kara dziś wyniesie groszy 10.
Oj, czy dużo?
Elemelek pod skrzydłami miał torebkę z grosikami, więc zapłacił, schylił główkę i przeprosił grzecznie mrówkę.
5 punktów.
Mówiąc przy tym do bociana.
Będę odtąd, proszę pana, prawidłowo szedł przez drogę. Zapamiętam tą przestrogę.
Zdaje mi się, że ta wiadomość po lesie się rozniesie. Elemelek aż się spocił i spocony szedł do cioci.
Hania, wychodzimy.
My jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Teraz pora na występy, każdy dzieciak dziś przejęty. Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram, ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam, ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam, ram, tam, tam, ram, tam, tam. To jest wesoło i ma zgaje, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam, ram, tam, tam, ram, tam, tam.
Przyszedłem do przedszkola nieporanny, zapłakany. Smutno było mi za domem mojej mamy. Jak widzicie, moi mili goście, nauczyłem już się śpiewać, nie tracąc ani chwili. Tak się nudziłem, gdy byłem sam, a teraz w przedszkolu kolegów mam. Co dzień od rana czekam tej chwili, gdy będą przy mnie koledzy mili.
Wspólna zabawa zawsze się uda, już teraz nie wiem, co to jest nuda. Dobrze nam razem słońce czy deszcz, chodź do przedszkola bawić się też.
Jestem sobie gruby sio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko klaszczę, tylko klaszczę sobie tak.
Jestem sobie gruby misio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko gram na kolankach tak. Jestem sobie gruby misio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko tupię, tylko tupię sobie tak. Jestem sobie gruby misio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko kląskam, tylko kląskam sobie tak. Jestem sobie gruby misio, a na imię to mam Krzysio. Siedzę sobie, nic nie robię, tylko śpiewam, tylko śpiewam sobie tak.
Te literki trzeba złożyć, to jest trudna sztuka. Lecz nie smuci nas to wcale, bo czytać jest wspaniale. Krysia syka, śmiało uczymy słowo tak po słowie. Serek liker naszej książce więcej nam opowie.
Idzie Jaś, idzie Staś, idzie też Marysia. Wszyscy dziś grzeczni są i nie tylko dzisiaj. Tup, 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 daleko wędrują. Hop, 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 lekko podskakują. Tup, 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 daleko wędrują. Hop, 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 lekko podskakują.
My małe dzieciaki
bardzo grzeczne
przedszkolaki. Wiemy, co czynić nam wypada, więc każde dzieci życzenia składa. Ja przedszkolak dzielny będę zawsze uśmiechnięty.
Chętnie będę się uczył.
Chętnie będę się uczył i grzecznie się bawił.
I nikomu,
I nikomu kłopotów nie sprawił. Radość i dumę rodzicom przyniosę, by uśmiech zagościł na ich twarzach. Tylko jeden roczek będziecie tu z nami, a gdy przyjdzie czerwiec, to was pożegnamy. Pójdziecie do szkoły, my tutaj zostaniemy i wasze miejsca w przedszkolu zajmiemy. A dzisiaj przyjmijcie od młodszych kolegów najlepsze życzenia. Bądźcie dumni z tego, że się nauczycie wielu mądrych rzeczy, które wam pomogą żyć w ciekawym świecie. Wszystkim za życzenia bardzo dziękujemy. Rodzicom i paniom zaś obiecujemy, że będziemy mądrzy, weseli, szczęśliwi, aż się cała szkoła za roczek zadziwi.
Gdy wstanę, gdy wstanę, a słoneczko mocno świeci, to biegnę, to biegnę, tak jak wszystkie nasze dzieci, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. W przedszkolu, w przedszkolu, w przedszkolu, w przedszkolu. Gdy się tylko rozbierzemy, to zaraz, to zaraz, to zaraz, to zaraz do swej klasy pobiegniemy. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, Hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Tam lalek, tam wózków, tam Lego, kolego. Kiedy chcesz, możesz się bawić. A potem swej mamie z radością, z ochotą możesz wszystko to wyjawić. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. W przedszkolu, w przedszkolu, w przedszkolu, bardzo szybko mija czas. Tańczymy, śpiewamy, zabawy już znamy, więc i ty się z nami baw. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Hej, hej, bawmy się. Hej, hej, cieszmy się. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Bo nasze przedszkole to jedna rodzinka. Mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka.
Ślubofana nadszedł już czas, pierwszy egzamin w przedszkolaku czas.
Pani dziś do nas puszcza oko, nie ma się co martwić, w przedszkolu będzie spoko.
Prawa
rączka, lewa rączka, ja jestem niedźwiadek.
Prawa nóżka, lewa nóżka, a to jest mój zadek. Kocham miodek, lubię miodek, pobieram go pszczółką. Prawą rączką, lewą rączką, albo ciągle rurką.
Idzie sobie.
Sobie przedszkolaczek śpiewa tańczy oraz skacze. Dziś też powód ma do śmiania, bo to dzień jest pasowania.
Ja przedszkolak dzielny.
Ja przedszkolak dzielny.
Będę zawsze uśmiechnięty.
Będę zawsze uśmiechnięty.
Będę słuchał swoje panie.
Będę słuchał swoje panie.
I zjadał całe śniadanie.
I zjadał całe śniadanie.
Będę grzecznie się bawił.
Będę grzecznie się bawił.
I pilnie się uczył.
I pilnie się uczył.
Żeby mamy i taty.
Żeby mamy i taty.
Nigdy nie zasmucił.
Nigdy nie zasmucił.
Panią dyrektor do nas prosimy, do pasowania już przystąpimy.
Przystąpimy.
Pasujecie na przedszkolaka. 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 Pasujecie na przedszkolaka.
Dzięcioł.
Pasujecie na przedszkolaka. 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 Antek. Andrzej. Antoś.
Antoś.
Ktoś inny był pierwszy. Nie przyszedł. Pasujecie na przedszkolaka.
Pasujecie na przedszkolaka. Pasujecie na przedszkolaka. Pasujecie na przedszkolaka. Pasujecie na przedszkolaka.